Cześć. Jak to u mnie na kanale bywa, jest dość nieprzewidywalny. Pewno już w kilku storkach widzieliście, że coś grzebie przy tej trójce. Także tak dokładnie <laughs> zamiast robić i kończyć to, żona mnie namówiła, żeby kupić takie paskudztwo, jak ja to mówię, przerośniętego Caddy'ego. Ale to jest najmniejszy problem, bo już mi się zaczął podobać. Jest to wersja z 85 roku, wersja prycza 1.9 TD. Tu są oryginalne od niej boki. No i pierwsze, co stwierdziliśmy, ponieważ to jest oryginalna Westfalia, zostawiamy ją na razie w oryginale Westfalii. Też są tam przebitki. I robimy wymianę poszycia na ładne deseczki. Także temat mniej więcej wygląda w ten sposób. Samochód już chodzi, uruchomiony jest. Tam parę rzeczy musieliśmy przy nim porobić. Zostawiamy go w wersji rost, czyli na razie wszystkie rdzawe miejsca jeszcze poprawimy, wręcz dołożymy. Także to mniej więcej tak jest. O dziwo, samochód nie jest spartolony przez wcześniejszych blacharzy i o dziwo, oprócz tych takich zewnętrznych wykwitów i kilku wstawek standardowych w te trójkach, nie wygląda źle. Także co do frontu jeszcze będziemy się zastanawiać, czy przypadkiem nie będziemy szukać szerokiego, ale to nam wszystko wyjdzie w praniu. Mamy jeszcze do niego kilka smaczków. Jak będziecie zainteresowani tym naszym kanałem, to zapraszam. Pewno się parę rzeczy dowiecie. Co do tej trójki, oprócz uruchomienia i rozebrania paki, zaczęliśmy ją tworzyć na nowo. Oczywiście tutaj to jest wszystko ze świerka. Malujemy go w kolor, który mi chyba najbardziej leżał już przy Cadich. Brązowa, taka fajna baza do ściemniania tego drzewa, wyciągnięcia wszystkich takich, no, całego drzewka słoi, żeby to ładnie wyglądało. I oczywiście od spodu już jest Zrobione. Jest tutaj kolor położony i raz lakier bezbarwny, żeby zabezpieczyć przed tym, żeby nie chłonęła wilgoci. Górę mieliśmy na dwa razy. Dzisiaj w sumie miałem już malować lakierem, ale stwierdziłem, że jednak chyba troszeczkę za jasny jest kolor. Po dwóch razach dociągnąłem trzecim razem. Przy trzecim razie będzie już malowane. Po trzecim razie nasz bezbarwny. I znając życie będzie to 6 warstw, co druga przeszlifowana, żeby zrobić takie ładne lusterko, jak mamy na poprzedniku. Czyli tak jak mamy tutaj, chociaż tu już jest trochę zapaćkane, bo stoi teraz na zewnątrz, niestety musi chwilę postać, bo deski maluje. Także mniej więcej to tak wygląda. W storkach albo w krótkich, albo skręcę też jakiś film. Zobaczycie, jak ja to mniej więcej wszystko składam do kupy, jaki jest efekt po pierwszym malowaniu, po drugim, może po trzecim. Mówię, to jest kwestia tego, jak będziecie zainteresowani, możecie oglądać. Także to jest następny projekcik do niekończących się projektów w garażu. Także żeby się na zimę nie nudziło, bawimy się czymś takim. Także pozdrawiam przy piątku. Miałem jechać na klasyczny. Myślałem, że wyrobię się z paką. Niestety nie pojadę na klasyczny Szczecin. Nie będę tego robił na wariata, także pojedziemy Caddym. Tu jeszcze mamy naszą kamperówkę T5. Także to do kolekcji będzie T3. I będziemy jechać Caddym na klasyczny. Tam się będziemy widzieć ze znajomymi. Będą nowe relacje. Pewno z całego z zakończenia sezonu. Także mega duża impreza w Szczecinie. A my się będziemy widzieć pewno. Postaram się dość częściej teraz wrzucać takie jakieś filmiki z tego, co się dzieje w garażu. Na pewno jak wyjdzie cała paka, dojdą felgi, pierdoły i inne rzeczy, musimy się brać za zakończenie naszego wiecznego projektu, jakim jest następny Caddy. Pozdrawiam, zapraszam do subskrypcji i na razie, do następnego razu.